Witam, WróżkaLuena. Zapraszam do wysłuchania e, horoskopu tygodniowego od pierwszego do siódmego listopada e, Koziorożce. I teraz tło ogólne tygodnia. Egzystencja, dzień po dniu, korzystanie z życia, cieszenie się życia, życiem, <clears throat> no i obserwowanie tego, co jest piękne w życiu. No, koziorożec będzie taki yy, skupiony i też refleksyjny <clears throat> w ciągu tego nadchodzącego tygodnia. I teraz pracę sprawdzimy. Są jakieś możliwości przed koziorożcem. Są możliwości, aczkolwiek niektóre koziorożce <clears throat> nie wierzą w to. Nie wierzą w to, są podłamane, martwią się o pracę. Niektóre nie mają pracy, niektóre się martwią o pracę. W takim sensie, że po prostu uważają, że coś jest nie tak i trzeba coś zmienić, jeśli chodzi o pracę. No i tutaj jest, są jakieś takie podłamane, nie widzą czegoś, swoich jakichś potencjałów, finanse, przestój jakiś, czyli u koziorożców pod względem finansowo-zawodowym ten tydzień nadchodzący bez szału. Czyli niektóre koziorożce sobie zrobią jakąś przerwę w pracy, tutaj jakieś L cztery, jakiś urlop, <clears throat> tu jakieś załatwianie renty jest przez niektóre koziorożce. Takie jakieś też sprawy dopominania się o swoje. No i konieczność jeszcze dorobienia sobie i szukania jakiegoś dodatkowego źródła dochodu. I jakieś takie przetasowania, jeśli chodzi o pracę. W firmie należy dokonać jakichś takich przebranżowień. No niektóre będą po prostu zamykać interes koziorożce. Zdrowie. Kardiologiczne sprawy, przebadać krew, czy nie ma, sprawdzić, czy nie ma anemii. No i tutaj sprawy generalnie związane z sercem też i związki. <clears throat> Układ krążenia, o, związki.
Nie fajnie na związki dla koziorożca. To chyba kwestia zawodowo-finansowa się przekłada na, na relacje w związku. Udaje coś yy, <clears throat> koziorożec. Udaje. <clears throat> Niefajne emocje są. Za dużo też jest myślenia. Za dużo wyobrażania sobie, co będzie. Pokusy, jakieś uzależnienia zgodne, zgubne w dłuższej perspektywie. Trzeba by coś tutaj porobić. Tak, odrodzenie pod względem finansowym, odbicie się od dna i tutaj powinno być lepiej. Jeżeli pod względem finansowym sobie koziorożec poradzi, to znacznie się polepszy w związku, bo tutaj się bardzo odbija sytuacja zawodowo-finansowa na, na związek. Single. Niektóre chcą się wyrwać na wolność single i tutaj chcą się po prostu przeprowadzić. To jest wyjazd. Dla niektórych singli gdzieś dalej, do, do dużego miasta. Uważają, że tam są lepsze możliwości rozwoju i szanse spotkania innych osób. No a niektóre też tutaj za granicę się kłania. No, też jakiś mają konflikt wewnętrzny single. Trochę walczą z sobą i z jakimiś swoimi demonami. No właśnie, ale tutaj trzeba działać, a nie przesypiać pewne szanse koziorożcu, singlu. I teraz rada. No i wyjedź, no czyli jest jednak wyjściem z sytuacji jest wyjazd. Szóstka mieczy mówi, żeby zabrać to, co zostało, jakieś części dobytku i po prostu wyjechać w inne miejsce, miejsce, gdzie są inni ludzie, inne sytuacje mogą nas spotkać, jakieś inne możliwości, <clears throat> jest inna energia. Po prostu otoczenie nie będzie sprzyjać w nadchodzącym tygodniu koziorożcom. I tutaj może to być wyjazd taki krótkotrwały, gdzie zmieni się perspektywa myślenia koziorożca, jakieś rodzinne strony, ewentualnie no, w zupełnie inne miejsce, jeżeli koziorożec mieszka od urodzenia w jednym mieście czy w jednej miejscowości, ale to też jest plan na przyszłość, żeby po prostu coś zmienić.
zmienić i mm, ulepszyć. Także albo krótkotrwały wyjazd, żeby pozbierać myśli, albo planowanie już generalnych zmian. I to jest dobra karta dla osób, które są mobilne, że będzie się działo. Natomiast dla osób, które są e, takie statyczne i mają takie po prostu hmm, przyzwyczajenia hmm, do bycia domatorami, to tutaj ta karta nie jest zbyt dobra, bo ona mówi, że trzeba po prostu zmienić swoją perspektywę, czyli tak jakby te swoje przyzwyczajenia przewartościować, no i ruszyć, czyli nie tkwić w miejscu. No właśnie, życie. Trzeba przyjąć życie ze, z blaskami i cieniami, no i wyjść z takiej <clears throat> mrocznej tutaj sfery związanej z kwestiami zawodowymi, z pracą. No i to się też wszystko skupia na bólu serca koziorożca. Martwi się o... Tutaj jest też zmartwienie o dzieci, o pracę, generalnie o życie, poprawę jakości życia. Yy, odmawia sobie też koziorożec czegoś. No, praw do szczęścia, do zadowolenia. Tutaj jest potrzeba zmian. Potrzeba zmian i to y, takich e, no, rzetelnych zmian. Teraz dołożymy coś, żeby się przejaśniło. <clears throat> No właśnie, od nowa. Trzeba coś zacząć od nowa. Ale jest nadzieja, jest nadzieja, bo karta gwiazdy mówi o dobrej zmianie. Tutaj jest, wyłożył się grudzień. Grudzień, czyli na pewno coś, coś się przesunie z listopada na grudzień i tutaj są już dobre perspektywy, lepsze, dużo lepsze perspektywy, jeśli chodzi o a, sytuację ogólną generalnie w życiu koziorożca w grudniu. Tak. No i teraz jeszcze dołożymy. Trzeba zawalczyć w sądzie też, jeśli chodzi o pracę. W sądzie niektóre koziorożce muszą iść do sądu, bo nic nie uzyskają. Coś im się należy i muszą po prostu to wywalczyć. Czy są jakieś też alimenty, jeśli chodzi o finanse.
No i, no i ten wyjazd. Wyjazd, przeprowadzka. Tak, przeprowadzka. No. Tu też y, jakieś osoby w pracy tutaj y, są y, na stanowisku z autorytetem, szkodzą koziorożcom. Czyli to jest jakaś y, nieodpowiednia osoba na stanowisku, która szkodzi. Jakiś szef po prostu albo mobbinguje koziorożca, albo po prostu w jakiś sposób no, szkodzi mm, koziorożcowi. No i moje drogie koziorożce, weźcie się za siebie, no i pozdrawiam.